Gość Radia Hit.
Natalia Rosińska, dziś gościmy w studiu Radia Hit posła Eugeniusza Kłopotka. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Panie pośle, skąd pana wizyta dzisiaj we Włocławku?
Nie będę ukrywał, zbliżają się wybory do Parlamentu Europejskiego. Wprawdzie to nie jest mój okręg wyborczy, bo moim macierzystym okręgiem wyborczym jest byłe województwo bydgoskie, ale w końcu jest to jedno województwo, my jesteśmy jednym okręgiem wyborczym. I tak pomyślałem, że każde miasto powiatowe, czyli każdy powiat w tym drugim okręgu wyborczym toruńsko-włocławskim przed wyborami do Parlamentu Europejskiego odwiedzę. I już widzę po pierwszych moich wizytach, że to był dobry pomysł, bo chociażby wczoraj w Radziejowie na dyżurze poselskim, nie na żadnym spotkaniu, tylko na dyżurze poselskim, miałem kilkanaście osób w różnych sprawach, ważnych sprawach, a głównie teraz w ostatnim czasie przebijają się trzy tematy, a właściwie cztery, bo doszedł jeszcze problem trzody chlewnej. Ale oprócz tego słynne wiatraki, zdania są bardzo podzielone. Ta nieszczęsna nasza nowelizacja ustawy o tym, że na ziemiach od jednej do trzeciej klasy nie wolno w tej chwili praktycznie budować niczego, nawet jak to jest w ciągu zabudowy. I wreszcie to, co jednak jest problemem i dotyka wiele rodzin, to jest jednak ten obszar biedy. Ponad milion dzieci w Polsce jest niedożywione. I powiem szczerze, aż się źle czuję z tym, z taką myślą, że bez względu na to, kto rządził, jesteśmy już jednak tyle lat, dwadzieścia pięć lat po tych zmianach i żeby nadal w Polsce ponad milion dzieci było niedożywionych, pomimo wielu akcji, nie tylko rządowych, ale również różnych organizacji społecznych. Sytuacja jest nie do przyjęcia na dłuższą metę. A tym bardziej, że nasz naród się zwija. Polaków jest coraz mniej i to musi niepokoić.
No właśnie, ta bieda niepokoi, ale jak pan mówił, wiele akcji już było organizowanych. Co wobec tego jeszcze można zrobić, żeby z tą biedą walczyć i z tym niedożywieniem, o którym pan wspomniał?
Czy tego chcemy, czy nie chcemy, jeśli mamy odwrócić te niekorzystne tendencje i przywrócić chęć do zwiększenia prokreacji w naszym kraju, to po pierwsze mam nadzieję, że jednak przybędzie nowych miejsc pracy, szczególnie dla ludzi młodych, bo z tym jest ogromny problem. Wprawdzie jeszcze dotykają nas te problemy kryzysowe, ale są pewne oznaki poprawy w tym zakresie, że jednak ta gospodarka zaczyna trochę ruszać. To po pierwsze. Po drugie, nadal państwo nie może z siebie tego obowiązku patrzenia na dożywianie dzieci, chociażby w szkołach, tego obowiązku nie może z siebie zdjąć. Mało tego, my w zakresie polityki społecznej, i to mnie trochę martwi, często mówimy tak jak jedni mówią jako koalicja, drudzy mówią jako opozycja, a akurat w takiej kwestii ja wyczuwam to podskórnie. Byłaby szansa ponad podziałami politycznymi, bez względu na to, kto jaką legitymację nosi w kieszeni, jednak usiąść do wspólnego stołu i o tym porozmawiać. Jeżeli my robimy chociażby pod egidą pana prezydenta posiedzenia Rady Bezpieczeństwa Narodowego, chociażby teraz w kontekście Ukrainy, ale najpierw zacznijmy rozmawiać wspólnie razem, być może również pod egidą pana prezydenta, nad tym, żeby najpierw bezpieczeństwo wewnątrz kraju uległo poprawie, W zakresie chociażby tego, by takiej biedy nie było, jaka jest.
Panie pośle, mówił pan, że pełnił pan dyżur poselski w Radziejowie. We Włocławku też był dyżur. Czy także tak licznie przybyły osoby z naszego powiatu?
Tak się składa, że akurat we Włocławku była tylko jedna osoba, która zajęła mnie tematem osobistym, no nie mogę go tutaj specjalnie ujawniać. Dotyczył on funkcjonowania jednej z instytucji, póki co kontrolowanych przez państwo, i ja poprosiłem tę osobę, bo słowo jest ulotne, żeby ten problem przelała mi na papier. Ja się tym problemem zajmę. Oczywiście co z tego wyniknie, to jeszcze dzisiaj nie wiem.
No dobrze, panie pośle, mówił pan, że pana wizyta we Włocławku, no i w innych miejscowościach regionu w okręgu wyborczym numer dwa jest spowodowana wyborami do Europarlamentu. W związku z tym moje pytanie, dlaczego chce pan polski Sejm zamienić na Europarlament?
Bardzo trudne pytanie mi pani zadała, bo często bywa tak, po co ci to, skoro już jesteś czwartą kadencję w polskim parlamencie. Mało tego, przecież ja dwa lata temu zrezygnowałem z zawodowstwa poselskiego i wróciłem do normalnej pracy w Zakładzie Doświadczalnym Instytutu Zootechniki w Kołudzie, słynna gęś biała kołudzka. To po co ci to jeszcze, jeśli chodzi o kandydowanie do Parlamentu Europejskiego? Ja odpowiem w ten sposób. W pierwszej kolejności jest to powinność wobec mojej partii, mojego stronnictwa. Od czasów studiów jestem w stronnictwie i jeżeli jest taka potrzeba, a jest, bo jest taka prośba prezesa Piechocińskiego, że ci, którzy mają no, dosyć poważny, duży potencjał wyborczy, a niewątpliwie skoro człowiek cztery razy był wybierany do polskiego parlamentu, to ten potencjał wyborczy jeszcze ma. To ja nie mogę teraz powiedzieć prezesowi Piechocińskiemu, to nie jest mój problem, to jest twoja broszka. Nie, tego mi nie wolno powiedzieć i w związku z tym ja stawiam się do dyspozycji. Oczywiście reszta należy do wyborców. Będę miał kłopot, jeśli wyborcy zdecydują się wybrać, bo ja póki co mam wszystko ładnie poustawiane w życiu po tej mojej decyzji, bo dlaczego ja taką decyzję w ogóle podjąłem, że zrezygnowałem z zawodowstwa poselskiego i wróciłem do zakładu? Otóż w pewnym momencie doszedłem do wniosku, że ja już się przestaję rozwijać, że tak zwana Warszawka to potrafi człowieka tak omamić, omotać, że zaczyna tracić poczucie rzeczywistości. Zaczyna błądzić trochę po omacku w podejmowanych decyzjach, bo nie wie i nie czuje, gdzie bije to prawdziwe serce Polski, a ono bije tam na dole. I powiedziałem, nie, wracam na dół. Nie? I powiem pani szczerze, cieszę się, że taką decyzję podjąłem. Była to dla mnie decyzja zbawienna. Nawet chce mi się jeszcze więcej pracować na forum polskiego parlamentu, stąd na przykład stosuję taką zasadę, że w moim okręgu wyborczym jestem przynajmniej raz na dyżurze poselskim w każdej gminie mojego okręgu wyborczego, czyli pięćdziesiąt kilka dyżurów poselskich, czy mi się to podoba, czy nie, w roku robię. Tak jak w poprzedniej kadencji jest to przyjętych ponad tysiąc dwieście interesantów. Często interesant przychodzi, żeby pogadać też, nie? O tych problemach takich ogólnych, ale jest ponad osiemset podjętych interwencji poselskich. Co się okazało po takiej analizie poprzedniej kadencji, bo ta trwa jeszcze, w pięćdziesięciu procentach interwencje poselskie pomogły. O ile poseł może być skutecznym w podejmowaniu interwencji w organach administracji publicznej, czyli zarówno tej państwowej, jak i samorządowej, o tyle niestety nie bardzo, bo nie ma takich uprawnień, może być skuteczny, jeśli chodzi o wymiar sprawiedliwości, a konkretnie o sądy i prokuraturę. A niestety, muszę to powiedzieć z przykrością, Sporo jest skarg na postępowania organów wymiaru sprawiedliwości, czyli na sądy, ale sądy są niezawisłe, a prokuratura jest niezależna. Stąd możliwości praktycznie żadne, jeśli chodzi o podejmowanie interwencji poselskich w tym obszarze. Ale to też daje dużo do myślenia zarówno tym, którzy są w tym wymiarze sprawiedliwości, ale również powinno dawać dużo do myślenia tym, którzy o wszystkim decydują, jeśli chodzi o konstrukcję ustrojową naszego państwa. A mówię to w kontekście, czy dobrze zrobiliśmy, że wyłączyliśmy prokuraturę spod kontroli ministra sprawiedliwości. Wtedy mówiono kilka lat temu, że trzeba odpolitycznić prokuraturę, że ma być niezależna, a dzisiaj wielu z nas, ja też, dochodzimy do wniosku, że to był błąd.
Wróćmy do Europarlamentu. Panie pośle, czy zastanawia się pan, jaka byłaby pana rola, jakie inicjatywy na tym forum europejskim można by podjąć?
Tu trzeba być uczciwym też wobec wyborców, bo jednak w Parlamencie Europejskim z jednej strony jesteś reprezentantem kraju i to dla mnie jest absolutnie numer jeden wyznacznik. Zresztą ja też to podkreślam w Polsce i pokazuję, teraz mam koniczynkę przypiętą, ale bardzo często mam orła, orzełka przypiętego w klapie marynarki, bo ja mówię tak, najpierw nie zapominam, że zostałem wybrany z woli narodu i jestem reprezentantem tego narodu. W drugiej kolejności jestem członkiem Polskiego Stronnictwa Ludowego. Dopiero w trzeciej kolejności jestem członkiem koalicji. Stąd nieraz mam takie wewnętrzne dylematy i problemy, co nieraz pokazywałem, prawda? Chociażby w wypowiedziach czy w głosowaniach. Ale wracając na forum europejskie, czyli po pierwsze jesteś reprezentantem kraju, ale też po drugie należysz do określonej frakcji politycznej, czyli tak jak w naszym przypadku do Europejskiej Partii Ludowej i Europejskich Demokratów. Wspólnie razem jesteśmy tam z Platformą Obywatelską. A więc z głosem członków tej frakcji z różnych krajów Unii Europejskiej oraz wyborców stojących za nami, no też trzeba się liczyć. Ale jak pani doskonale wie, koszula bliższa ciału. Ja jestem o tym przekonany, że gdybym tylko patrzył tymi kategoriami ogólnymi, niezwiązanymi blisko z danym regionem, to najprawdopodobniej dawno już bym dostał wilczy bilet czy tak zwaną czerwoną kartkę od wyborców. Ale ja na przykład stosuję taką zasadę, że tu w okręgu wyborczym, myślę to o tym bydgoskim naszym, w pierwszej kolejności koncentruję się na próbie pomocy ludziom w indywidualnych sprawach. Stąd <laughs> nieraz to się trochę śmieję, bo czy to w Bydgoszczy, czy nawet w innych miejscowościach, gdzie mam dyżury poselskie, o chociażby teraz jak miałem w Radziejowie, ja mówię, to wygląda tu gorzej jak w przychodni lekarskiej. Taki tłum ludzi, kilkanaście osób, które przyjąłem chociażby w Radziejowie, tu pobliskim. I myślę, że to procentuje później, bo z tego człowiek ma dużą satysfakcję, bo ja już parę lat temu doszedłem do takiego wniosku, że właściwie ja już nie jestem w stanie tego świata do góry nogami przewrócić, ale niejednemu człowiekowi jeszcze jestem w stanie pomóc z racji tego, że jestem posłem na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Przypomnę, że dzisiaj gościem Radia Hit był poseł Eugeniusz Kłopotek. Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie, pozdrawiam mieszkańców Włocławka, powiatu włocławskiego i innych ościennych. I proszę Państwa, to co jest dla mnie w tej chwili ważne, niedługo będziecie Państwo posiadali w ręku, jeśli tylko będziecie chcieli, potężną broń, potężny oręż w postaci kartki wyborczej. Skorzystajcie z tej broni i zróbcie z nami porządek. Jednym dajcie czerwoną, innym dajcie zieloną. Mam nadzieję, że dostaniemy My, kandydaci Polskiego Stronnictwa Ludowego, zieloną kartkę. <laughs>
Gość Radia Hit.